Nazywam się Norbert Daszkiewicz, jestem zawodnikiem i trenerem. Walczę w organizacji Armia Fight Night. Zanim stoczyłem 4 walki w MMA, stoczyłem z 1000 walk w zapasach, także po prostu jest to dla mnie codzienność.
Mucho gusto, yo soy Gilbert, soy de Colombia. Llevo viviendo aquí en Polonia un año, más o menos, y entreno en Unify Club. Y bueno, y me dedico al deporte al 100% y esa es mi pasión. Bueno, yo creo que es un peleador completo, ¿no? Pero su fortaleza, su punto más fuerte creo que es la lucha y el jiu-jitsu, ¿no?
Myślę, że największą silną stroną mojego przeciwnika jest stójka, także głównie starałem się w przygotowaniach stawiać właśnie na treningi tej płaszczyzny. Myślę, że nie jest w stanie mnie niczym zaskoczyć.
Creo que la pelea se va a ir a 3 rounds y eso, y bueno, no puedo decir que voy a ganar por nocaut o que él me va a ganar por nocaut, porque eso no se sabe, ¿sabes? Porque en cualquier momento un mal golpe se recibe en cualquier momento. Y
Słuchaj, szykuj się na ostrą walkę. Najlepiej wykup sobie ubezpieczenie, bo na pewno będzie ciężko.
pues a mi contrincante le quiero decir que se prepare, que me estoy preparando y eso, y que vamos a hacer una buena lucha.
18 czerwca zapraszam wszystkich kibiców do oglądania mojej walki na kanałach TVP Sport.